Chodźcie, chodźcie. Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam wspomaganie hydrauliczne w moim ciągniku sam z silnikiem jeden dziewięć T D I, dziewięćdziesiąt koni. Wspomaganie składa się z poszczególnych części, takich jak przekładnia kierownicza z Mercedesa osiemset czternaście. Zakupiłem ją za sto siedemdziesiąt złotych wraz z tą kierownicą i z tym całym yy, drążkiem, powiedzmy. Pompa wspomagania jest od Renault Premium czterysta dwadzieścia D C I. Do niej zakupiłem koło zębate od Volkswagena, od wałka rozrządu. Zbiorniczek wspomagania jest od Renault Magnum D X I. On jest wkładem filtra. Tutaj mamy wkład, który będę musiał jeszcze wymienić. No tam nie jest drogi, trzydzieści złotych kosztuje. Tu mamy wskaźnik poziomu płynu wspomagania. Także sześćdziesiąt złotych kosztował. Myślę, że niedużo. Teraz tak, wąż hydrauliczny do zasilania przekładni czterdzieści złotych. Kolanka po piętnaście złotych około, już teraz do, dokładnie nie pamiętam. Tu mamy raz, dwa, trzy kolanka, a jeden wąż. Mamy czwarte kolanko do tego węża, czyli powrotu, które tam musiałem przerobić na wąż, yy, teraz dobrze nie pamiętam, czternaście milimetrów. Będziecie mieli wszystko w dalszej części filmu. Co my tu jeszcze mamy? Płyn do wspomagania kosztował sześćdziesiąt trzy złote. cztery, dwa razy nyple, które musiałem wkręcić w przekładnię kierowniczy, kierownicy. Kosztowały dwadzieścia dwa złote. Pręt gwintowany, nakrętki, podkładki, które musiałem tam zastosować, kosztowały dwadzieścia złotych łącznie. Co my tu jeszcze mamy? I tam mamy również koło zębate, oczywiście wału korbowego, również z Volkswagena. I co? I teraz pokażemy Wam, jak to wszystko działa. Myślę, że działa to poprawnie. Kręci się w miarę lekko. I co? Koła mamy też od Zetora Proximy. Są one dość duże. Mają sto czternaście centymetrów wysokości, trzydzieści cztery centymetry szerokości.
Także co? Teraz robimy próbę, jak to wszystko działa. I co? I zapraszam do oglądania yy, dalszej części filmu. Słuchajcie, no, zapomniałem Wam jeszcze dodać yy, łączny koszt yy, całego wspomagania, który wyszedł sześćset jedenaście złotych. Yy, zapomniałem jeszcze doliczyć tego węża powrotnego i cybanty, które tam kupiłem, jakieś drobiazgi. Oczywiście nie, nie licząc paliwa, jechania na składnicę czy coś takiego. Czyli łączny koszt jakieś sześćset pięćdziesiąt złotych. Myślę, że będzie dobrą ceną. Także co, teraz odpalamy ciągnik i jedziemy przetestować. Myślę, że się kręci całkiem spoko, dość lekko. Także myślę, że się opłacało. Na miejscu się nie kręci, ale spróbujemy.
Idzie.
Ładnie idzie. Dobra.
Jeżeli filmik Wam się podobał, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, komentowania oraz łapkowania. Także jeśli macie jakieś pytania, piszcie je w komentarzach, a ja spróbuję na nie odpowiedzieć. I zapraszam do oglądania dalszej części filmu.
Say, say what you wanna say, say, tell it to me every day, day. But if you don't show me, words, words, all they are is words, words, stupid poetry and verse, verse. Do you even know me? That first thing that I saw in your eyes, did you mean was it only lies, only lies? How, how have you ever thought about how this is what you go? Yeah, do you know, do you know? Give me, give me, if you really with me, gotta show me, show me, show me, show me. Tell it to me with your mouth, don't let it all come down. You gotta show me, show me, show me, show me. You can say it feels right, say it to me all night. I don't think you understand. Love is not a gimme, gimme. If you really with me, gotta show me, show me, show me, show me. Show me, show me, show me, show me. Show me, show me, show me, show me.
Baby, if I tie you up, it don't mean I'll tie you down. I just like to play it rough, baby. And if you wanna bring a friend, more than welcome to join in. We'll have triple times the fun, yeah, this night has just begun. Let's play, I let you tell me you can win all day. I'll show you what it means to come around. You'll see how you want it now. Just come out and play. I let you tell me you can win all day. I'll show you what it means to come around. You'll see how you want it now. Just come out and play. I let you tell me you can win all day. I'll show you what it means to come around. You'll see how you want it now. Just come out and play. I can show you all the toys that you might like. This party's got nothing on me tonight. And anything you want, we'll make up our own rules. We can find a game where no one has to lose. Let's play. You can win all day. I'll show you what it means to see. You want it now. Just come out and play.